Co z niego za typ? Wciąż chodzi pijany! Pewno nie wie, co to wstyd! Brudny niedomytek! W stajni ciągle śpi! Czego szukasz w naszym mieście? I do diabła mówią ludzie! Ludzie pełni snów! Ludzie pełni snów! Miałem na oku hacjentę, wspaniałą mówię wam, lecz nie chciała tam zamieszkać żadna z pięknych dam. Wszystkie śmiały się wołają, wołając za mną mąż. Bardzo ładny mak masz Billy, ale kiepski byłby z ciebie, byłby z ciebie mąż, byłby z ciebie mąż.
Masz tu niespodziankę.